No w końcu ją mam. Ją, czyli zapytacie co? Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. Posiadanie tej powieści marzyło mi się już od dawna, ale jakoś nie było okazji. Przeczytałam ją w szkole średniej i wtedy się w niej zakochałam. Margaret Mitchell wydała tę książkę w trzydziestym szóstym roku. Jej akcja toczy się w czasie wojny secesyjnej i mam nadzieję, że nie uważacie Przeminęło z wiatrem za romans, bo to byłoby znaczące uproszczenie. Wobec tego, o czym jest Przeminęło z wiatrem? Moim zdaniem o przemianie, o przemianie kobiety słabej w kobietę niepokojąco tak naprawdę silną. Wydanie Przeminęło z wiatrem, które udało mi się upolować, to wydanie od wydawnictwa Czytelnik z siedemdziesiątego siódmego roku, wydanie, które tłumaczyła Celina Wieniewska. Okładkę projektował Marian Stachurski i zdradzę Wam, że to nie jest wydanie, które mi się marzy, bo jest wydaniem klejonym, a wolałabym zdecydowanie bardziej wydanie szyte.